dwudziestego dziewiątego zaczęło się maja.
Karawana.
O dziewiątej zero zero wybraliście warsztaty.
Karawana.
Potem na warsztaty każdy z was sobie poszedł.
Karawana.
A po warsztatach pokaz otwarty był.
Karawana.
Nie wszyscy mogli zdążyć, no bo byli boso.
Karawana.
Ale zebraliśmy i był wieczorny dym.
Witam Państwa. E, Mamy obecnie w Różanym Stoku Festiwal Bez Granic dwa tysiące dwadzieścia trzy i właśnie między innymi wczoraj organizowaliśmy i również dzisiaj otwartą przestrzeń cyrkową. Jest to taka forma luźna, na której młodzież może wymienić się między sobą energią pozytywną, mogą się nauczyć od kolegów swoich czegoś, co ich zainteresowało, a także od innych artystów zaproszonych, gości. Jest to bardzo luźna forma, bez, e, takiego przymusu. Całkowicie młodzież musi zorganizować sobie czas i wyjść z inicjatywą do drugiego człowieka. E, Na, do, na naszą otwartą przestrzeń cyrkową może przyjść każdy. Czy jakieś posiada umiejętności, czy zupełnie jest żółtodziobem przysłowiowym i chce rozpocząć przygodę. Każdy może znaleźć coś dla siebie. Można, jakby nie każdy jest zmuszony do tego, żeby trenować, ale właśnie może czasami nawet obserwacja innego człowieka zainspiruje go do tego, żeby coś pokazać. A zwłaszcza nasi wychowankowie z ośrodka wychowawczego mogą pokazać coś innym ludziom, którzy przyjechali do nas goście z różnych miejsc Polski, mogą się podzielić i stać się nauczycielami tym samym i też uczyć innych, dzielić się czymś dobrym.
I każdy już siebie zna. Jedni poznali drugich, drudzy poznali pierwszych, a ci trzeci dopiero przyjechali. Więc przywitajmy ich bardzo głośno, mówiąc tak. Karawana!
Karawana!
Mówcie głośno za nami, bo to ważne słowo dzisiaj jest. Karawana!
Karawana!
Jeśli... No, przepraszam, to ja nie policzyłem, wiem. I...
Karawana!
Wszyscy!
Trzy, dwa, jeden. Karawana!
Nasi wychowankowie mm, mają możliwość e, rozwijania umiejętności cyrkowych, bo mamy dwie pedagogzki cyrku w Różanym Stoku, w Mosie i w Mowie. E, Natomiast młodzież z Polski, która do nas przyjeżdża, niektórzy pierwszy raz e, dotykają piłeczki, niektórzy mają już jakieś umiejętności, czy nie wiem, próbują pierwszy raz w życiu na monocyklu. Także jest to różnie, ale zainteresowanie jest duże, jest bardzo pozytywna atmosfera, dużo radości, dużo dobrej energii, takiej młodzieńczej i pięknej.
Festiwal bez granic. Festiwal bez granic. Karawana. Festiwal bez granic. Karawana. Festiwal bez granic. Karawana. Festiwal bez granic. Karawana. Festiwal bez granic. Karawana.
Festiwal bez granic!
Festiwal Młodzieży Bez Granic, oprócz tego, że właśnie ma szeroką gamę warsztatów, na których nasi chłopcy i goście przyjezdni, dziewczyny mogą się uczyć różnych rzeczy, ale również jest tutaj szeroka oferta pokazów, takich już naprawdę bardzo na wysokim poziomie, czy cyrkowych, muzycznych, są różne koncerty. I wieczorem też grupy z Różanego Stoku prezentują fire show, a także młodzież prezentuje pokazy swoich amatorskich teatrów. Z tego, co widzę, to jest bardzo pozytywna atmosfera, są zadowoleni, radośni, bardzo dużo się dzieje, mało jest takiej przestrzeni na nudę, a po prostu dziś rozczulił mnie tekst jednego z wychowanków, który powiedział: Pani Aniu, taki festiwal powinien być codziennie, bo ja przynajmniej mam co robić. Więc naprawdę są bardzo zainspirowani i widać to po nich, że na pewno wniesie to w ich życie, to są też młodzi artyści, na pewno wniesie to dużo kolorytu do ich występów i do przedstawień. No, jest to ogromne wyzwanie logistyczne, ale myślę, że nasi wychowankowie oczarowują i po prostu dla nich człowiek jest w stanie zrobić naprawdę wiele. Mamy świetnych wolontariuszy, bo o nich nie można zapomnieć, że też bardzo dużo pomagają i ekipa jest świetna. Jest to <laughs> spore wyzwanie, ale warto, na pewno.